Witamy, z tej strony Bartosz Majer. Zapraszamy na kolejne wydanie Żeliexpress. Dzisiaj rozegraliśmy 4 mecze sparingowe z Granitas Wilno. Było dużo emocji, a łącznie padło 49 goli. Teraz więcej szczegółów opowie nam Kuba Wolak.
Jest gol! Gol!
Jesteśmy właśnie na meczu Football Talents rocznik 2007 kontra Granitas Wilno. Wszyscy obozowicze bardzo kibicują. Dla Żeliexpressu z boiska C Kuba Wolak.
Dziękujemy, Kuba. A teraz szybko łączymy się z Filipem Kwesiukiem, który teraz ogląda mecz 2011.
Dzień dobry, witam Państwa. Na boisku w Żelistrzewie odbywa się mecz Football Talents 2011 rocznika z Granitas Wilno. Właśnie trwa przerwa meczu, w której zawodnicy omawiają swoją grę. Wszyscy bardzo trzymamy kciuki i śledzimy przebieg meczu. Dla Żelistrzewa z boiska B Filip Chwesiuk.
Przez to, że mamy strasznie napięty grafik, bardzo szybko przechodzimy, żeby Mikołaj Romanow opowiedział nam o meczu rocznika 2010.
Państwu dzisiaj jesteśmy po meczu z Granita Wilno. Niestety porażka, ale to nam dało jeszcze większą motywację do treningów. A dzisiaj jest ze mną Marek. Jak się czujesz po meczu?
Dobrze. Niestety mieliśmy dosyć dużą przegraną. Nie mogę mówić. <clears throat> Dobrze, no to przepraszam. Dzień dobry.
Jak się czujesz po meczu?
No właśnie, aż mi głos zabrało z wrażenia.
Przenosimy się do studio Bartka. Do widzenia.
A teraz przechodzimy do Michała Klonowskiego, który jest w trakcie oglądania meczu rocznika 2012 i zapewne jest w najlepszym humorze, bo rocznik 2012 wygrywa.
Dzień dobry. Dzisiaj odbył się mecz rocznika 2012 z Granitas Wilno. Od samego początku mieliśmy przewagę nad przeciwnikiem i utrzymaliśmy ją do samego końca. Mecz zakończył się wynikiem 12-5. Dla Żeliexpressu z boiska B Michał Klonowski.
Od razu po telefonach zebraliśmy się, żeby pójść na spacer i dojść w ciekawe miejsce. Ale więcej opowie nam Tomek Salski.
Tak, Bartek. Tym ciekawym miejscem była Biedronka w Żelistrzewie. Mogliśmy zrobić dużo zakupów, jak widzicie za moimi plecami. Każdy chciał jak najszybciej zrobić zakupy. Dla Żeli Ekspresu z zakupami Tomasz Salski.
Dziękujemy, Tomek. Kilka chwil po kolacji zaczęła się kolejna tura olimpijska. Więcej opowie nam Sebastian Kloc.
Za moimi plecami właśnie odbywa się quiz z wiedzy ogólnej. Wyniki poznamy jutro rano na porannym apelu. Dla Żeli Ekspresu z Świdnicy Sebastian Kloc.
To już tyle w dzisiejszych wiadomościach. Dziękujemy. Do zobaczenia jutro. Dobranoc.